Oto dwie talie kart. Wprawdzie Piatnika, ale w magicznym arsenale jest wersja tej sztuki również na karty Bicycle. Mój widz, pan Bartek, dzień dobry. Widz wybiera sobie jedną z talii kart, którą pan preferuje.
Poproszę czerwoną.
Czerwoną. Dobrze, bierzemy talię czerwoną. <clears throat> Talia niebieska zostaje na później, na bonus. Panie Bartku, karty, talia kart. Pewną szczególną <clears throat> umiejętnością w iluzji jest wymienienie dowolnej liczby <clears throat> i podniesienie za jednym, przy pierwszym podejściu oczekiwanej liczby kart, takiej jaką liczbę się pomyśli. To nie jest łatwe, ale czasami się udaje, zwłaszcza iluzjonistom. Proszę pomyśleć sobie jakąś, może na początek niedużą liczbę, tak, do 15, może do 20 i spróbować podnieść w jednym ruchu tyle kart, jaką liczbę pan pomyślał. Wiem, że to jest trudne, ale proszę spróbować. Niech pan dyskretnie policzy to pod stołem. <clears throat> Czy się zgadza?
Nie zgadza się.
Nie zgadza się. Dużo pan się pomylił?
Troszeczkę.
Troszeczkę. Łatwo się pomylić. Ja spróbuję podnieść, powiem Państwu, 20 kart za jednym zamachem. Ach, chyba za mało. Przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Za dużo. Nie jest to proste. Ale nadal nie wiem, ile kart wziął pan z wierzchu. Bardzo proszę, będziemy teraz wykładać jednocześnie karty na stół w ten sposób w jednakowym tempie. Pyk, pyk, o, w ten sposób. I następna karta, i następna, i następna, i ostatnia, proszę Państwa. Pan już nie ma więcej kart, tak?
Nie ma.
No bo to była twoja ostatnia karta. Skąd można to wiedzieć? No są tajemnice, proszę Państwa. Ja jestem tak podekscytowany, jak mi wychodzą te sztuki, że nawet nie będę proponował panu drugiej sztuki z kartami. Może zapalimy papierosa.